Dobra, jako że sam miałem problemy przed zakupem i zmontowaniem, więc pokażę, jak to u mnie wygląda. Zamocowanie suszarki standardowej 60 na głębokość na pralce w mniej głębokiej, czyli 56, ale też 60 szerokiej. Teraz tak, zastosowany tu jest uniwersalny łącznik Elektroluxa AEG, jak kto woli, z szufladką, który mocuje się bez użycia żadnych śrub, poza jedną, która jest w komplecie, ale nie trzeba niszczyć, że tak powiem, ani pralki, ani suszarki. Ważna sprawa, bo to mnie strasznie męczyło. Tu kwestia jest, musi być w pralce wystający element, do którego się mocuje.
Czy mogę zadzwonić?
Czyli tu. Widzicie? I tu mocuje się śrubeczkę z tyłu, z tym uchwytem. Jak widać, tył suszarki zwykle jest rozbudowany dosyć mocno, więc trzeba uważać mimo wszystko na kranik, żeby nie styknął się z tą półeczką całą, z tym łącznikiem tak zwanym, który jest dosyć długi relatywnie. Natomiast co do stabilności samej, o, jak widać, nie ma problemu, wszystko jest stabilne, działało, już wirowało, nic się nie rusza, nic się nie stuka, także bez obaw można montować. Jest to bezproblemowe i trwa dosłownie kilka minut. Nóżki wyglądają tak, jakby kogoś interesowały. Są tu w środku. To jest zaślepka, którą się wsadza na wcisk.